Cześć wszystkim, nowy dzień, nowy cytat. Zapraszam dzisiaj Księga Mądrości 12. Twoje niezniszczalne tchnienie jest we wszystkim. Dlatego upadających karcisz z opóźnieniem, a ostrzegając przypominasz, w czym grzeszą, aby odsunęli się od występku i w Ciebie, Boże Ojcze, uwierzyli. A ponieważ dawnymi mieszkańcami Twej świętej ziemi wzgardziłeś za czyny najobrzydliwsze, za praktyki magiczne, za bezbożne obrzędy, za bezlitosne mordowanie dzieci i za uczty ofiarne ze spożywaniem ludzkiego ciała i krwi, postanowiłeś owych wtajemniczonych członków uczty i rodziców mordujących bezbronne życie całkowicie wytracić rękami naszych ojców, aby godnych osadników, dzieci Boga, otrzymała od Ciebie ta najcenniejsza z wszystkich ziemia. Lecz tamtych także, że ludźmi byli, oszczędziłeś, posyłając najpierw szerszenie, forpoczty wojsk Twoich, aby ich nieco przez krótki czas niszczyły. Nie, że nie mogłeś tych bezbożnych wydać w bitwie do niewoli sprawiedliwym lub zetrzeć ich co do jednego napaścią groźnych bestii czy nieugiętego słowa, lecz że karząc ich z umiarkowaniem dawałeś możliwość nawrócenia się. Choć przecież dobrze wiedziałeś, jak złe jest ich plemię i jak głęboko ich złość jest zakorzeniona i że ich myślenie nigdy się nie zmieni. Dziękuję. Pamiętajcie, czytajcie Pismo Święte, niech Bóg was prowadzi. Do zobaczenia, miłego dnia!